To ogólnie ZSzeF to Zamojskie Spotkania z Fantastyką. Jest to 11. edycja konwentu, który odbywa się w Zamościu i zrzesza ludzi, którzy interesują się w jakiś sposób fantastyką, czyli literaturą, książkami fantasy, filmami fantasy, grają w sesje RPG, larpy, grają w planszówki i mają dużo innych fajnych zainteresowań i spotykamy się tutaj po to przez te 3 dni, żeby spędzić razem czas, lepiej się poznać i żeby było fajnie.
Konwenty ogólnie dzieją się w Polsce i na świecie od dawna, od wielu lat. A skąd pomysł na konwent w Zamościu? W gruncie rzeczy wygląda to w ten sposób, że zbiera się grupa młodych zapaleńców, którzy zaczynają odkrywać gry RPG, którzy zaczynają odkrywać filmy fantasy, książki fantasy, Sapkowskiego, Tolkiena, taką klasykę.
Pierwsze konwenty odbywały się w Domu Kultury zawsze, ale dopiero po jakimś czasie musieli się ludzie przenieść ze względu na zwiększenie zasięgu imprezy, ilości ludzi. No i tak się tułamy po wszystkich szkołach w Zamościu, które tylko nas zechcą przygarnąć.
Przez te 11 lat, bo to już jest 11. edycja, od czegoś takiego małego, od zbiórki zapaleńców dorośliśmy do konwentu na 400 osób, więc to jest naprawdę duże osiągnięcie i z roku na rok jest coraz lepiej, z roku na rok przyjeżdża więcej ludzi.
Zachęcam wszystkich, żeby tu przyjeżdżali, bo przede wszystkim można poznać fajnych ludzi, tak jak już powiedziałam. Poza tym, no oczywiście jak ktoś lubi tą tematykę, no bo jak tego nie lubi, no to on tutaj się w ogóle nie odnajdzie. Ale większość takich ludzi myśli, że jest samotny w tym, co lubi. Takie konwenty pokazują, że takich ludzi jest więcej.
Ogólnie jest fajnie, luźno. Powiem tak, atmosfera jest taka, jaka powinna być i można po prostu oderwać się, nie wiem, od dnia codziennego, od, nie wiem, od szkoły, od, nie wiem, od studiów, od tygodnia. I po prostu się bawić.
Atrakcją główną tych 3 dni jest turniej League of Legends, który się odbywa w sali obok. I chyba najwięcej osób przyszło tak naprawdę oglądać i uczestniczyć w tym turnieju.
Przygoda zaczęła się tak, że pokazał mi to starszy brat około roku temu. Grałem tak sporadycznie. Potem przyszedłem do nowej szkoły. Tam poznałem nowych ludzi. Też grali w LoLa. No i jakoś razem zaczęliśmy grać i w sumie tak od pół roku gramy razem.
Oprócz tego no to są właśnie larpy, czyli takie odgrywanie ról na żywo Są także sesje RPG, są gry planszowe.
Mamy Maid Cafe, które działa chyba praktycznie non-stop.
Non-stop.
Maid Cafe to jest event bardzo popularny wśród konwentów mangowych, tak? Fanów mangi i anime. Tam i cała idea polega na tym, że dziewczyny, które są przebrane za pokojówki, podają kawę, herbatę, ciastka. Na konwentach mangowych jest to bardzo popularne, cieszy się ogromną popularnością wręcz, więc stwierdziliśmy, że na konwencie fantasy też powinno coś takiego się znaleźć.
Bardzo dobrze się bawię, jest świetna atmosfera, fajne konkursy, dobre prelekcje. W tej chwili czekam na cosplay, w którym też będę brał udział.
Ready to fire? Don't fuck around and free your desires, warm yourself up. Prepare your gloves, tonight's gonna be great boxing show. Well, you have nothing to lose, and it's a challenge you can't refuse. Dynamite! Gunpowder! Gasoline and boots, and then more fight. Dynamite! Gunpowder! Gasoline!
Ja pełnię funkcję twórcy programu, tworzę tutaj pokazy właśnie gier bitewnych. W tym momencie na przykład przedstawiam system bitewny Blood Bowl. Jest to połączenie futbolu amerykańskiego, rugby i gry planszowej, poszachy, prawda? Gra jest fajna, dynamiczna, wymaga nie za dużo czasu. Mamy również inne systemy, które wymagają więcej strategii, więcej planowania, bitwy na szeroką skalę na przykład. Są również inne systemy, które będą przedstawiane, które odtwarzają prawdziwe wydarzenia historyczne, prawdziwe bitwy. Do wyboru, do koloru tak naprawdę.
Na tym konwencie prowadzę prelekcję na temat uzbrojenia, ogólnie ekwipunku starożytnego legionisty z około I-II wieku naszej ery, którego właśnie teraz jestem przebrany za niego.
Siedzę na akredytacji i sprzątam, wszystko robię, latam, krzyczę. Gdzie tam, ja mogę siedzieć całą noc, mi nic nie będzie. Drzemnęłam się trochę spokojnie.
Byłam w domu, zjadłam obiad.
Jestem już tak wytrawnym konwentowiczem, że potrafię wytrzymać 3 dni na wysępieniu jedzenia od innych konwentowiczów. No na przykład daj kromkę chleba ze smalcem, od jednego i od 10 innych już się można najeść, nie, więc po co swoje nosić?
Jeszcze mamy spotkania autorskie z pisarzami Iwo Wuko i Michał Gołkowski.
I Michałem Gołkowskim.
Gołkowski pisze w stylu książek utrzymanych w konwencji Stalker, a Iwo Wuko pisze w klimacie ogólno, sensacyjno-fantastyczny.
Dynamite! Gunpowder! Gasoline! Better than booze! And then more fire. Dynamite!
Gunpowder!
Nazywam się Michał Gałkowski i miałem przyjemność napisać pierwszą w Polsce książkę z serii Stalker, to znaczy Ołowiany Świt, którą udało mi się wydać w rekordowo krótkim czasie od napisania, w przeciągu 5 miesięcy w moim zdaniem najlepszym wydawnictwie dla polskiej fantastyki, czyli w Fabryce Słów. Stalker to jest gra nie tyle postapokaliptyczna, ile śródapokaliptyczna. W grze Stalker na elektrowni czarnobylskiej dochodzi w 2006 roku do kolejnej awarii, w wyniku której 40 km terenu wokół zony zostaje zmienione nie do poznania. Pojawiają się tam przedziwne anomalie, mutacje, strefy podwyższonej radiacji, generalnie prawa fizyki stają na głowie. Człowiek nie wie, co tam się dzieje. Powoli do strefy otoczonej kordonem wojska zaczynają przenikać właśnie stalkerzy. Znaczy śmiałkowie, którzy gotowi zaryzykować są życiem, a może i czymś więcej tak naprawdę, po to, żeby odkryć to, co mogło się wydarzyć w głębinach sarkofagu. Winowajczynią tego, że napisałem Ołowiany Świt, jest moja żona Asia, która siedzi o tam, z moją śliczną córeczką Zosią, która jest młodym pokoleniem stalkerów. Książka jest historią polskiego, dość nietypowego stalkera, o ksywie Miszka, który przychodzi do zony i jest tam podwójnie samotny. Nie tylko z racji tego, że jest to ziemia utracona, przeklęta, ale też z racji tego, że zupełnie nie zna języka i może tylko zgadywać, co mówią do niego inni stalkerzy, którzy kiedyś żył sobie spokojnie w pięknym apartamentowcu w Polsce, po czym pewnego dnia zostawił otwarte drzwi, wyjechał na Białoruś, poszedł do zony, żeby zostać stalkerem, żeby znaleźć tak naprawdę sens życia.
A challenge you can't refuse. Dynamite! Gunpowder! Gasoline and boots and then more fire. Dynamite! Gunpowder! Gasoline, unstoppable rocket machine. Oh, come on now!
Od 4 lat robimy przedstawienia na konwencie, zawsze przychodzi mnóstwo osób, zawsze się wszyscy świetnie bawią.
Generalnie jestem jednym z wielu organizatorów. Ja się zajmuję pokojem konsolowym i rzeczami teatralnymi, bo będziemy mieli trzy przedstawienia. No, będą uczestniczyć ludzie ze Stowarzyszenia Kulturalnego Czerwony Smok, którzy generalnie są organizatorami całej tej imprezy. I będą trzy przedstawienia, dwa autorskie i jedno na podstawie opowiadania Izaaka Asimowa.
Boy!
Gunpowder! Gasoline, burning booze, and then more fire. Dynamite! Gunpowder! Gasoline, unstoppable rocket machine. Like Columbo 1999, let's head fire high into the sky. Are you ready to fire? Don't fuck around and free your desires, warm yourself up. Prepare your gloves, tonight's gonna be great boxing show. Well, you have nothing to lose, and it's a challenge you can't refuse. Dynamite! Gunpowder! Gasoline and booze, and then more fire. Dynamite!
Jest z kim pogadać, wymienić się swoimi informacjami i dlatego zachęcam, żeby tu przyjeżdżać. Tak jak ja mówiłam w gimnazjum do swoich, znaczy to nawet nie moi uczniowie, ale zaproponowałam, że ich zaprowadzę tutaj na ten konwent, to z każdej klasy się tam zgłosiły po dwie osoby. Tak były może samotne w tej klasie, a teraz razem tutaj przyszliśmy i ja widzę, jak oni tutaj już się porozchodzili do pokojów, już robią to, co lubią. Także zachęcam.
Bardzo pozytywnie. Mam całą masę znajomych. Nie wiedziałem, że aż tylu będzie znajomych i w ogóle jest dużo więcej ludzi, niż się spodziewałem. To też pozytywnie. I no fajnie.
Jest to świetna zabawa, jest to miejsce, gdzie ludzie, którzy normalnie mają, nie powiem nietypowe, ale inne niż standardowe zainteresowania, mogą przyjść, poczuć się tutaj bezpiecznie, mogą poprzebierać się jak chcą. Nikt tutaj nie ocenia nikogo za bardzo pod kątem właśnie o, matka, jaką on czy ona ma fryzurę, co on, ona ze sobą zrobi, prawda? Tylko tutaj no, to jest spodziewane i raz w roku, czy też częściej jak ktoś jeździ, może się właśnie poczuć tutaj fajnie, bezpiecznie i bez żadnych skrupułów po prostu robić to, co chce. W granicach oczywiście zdrowego rozsądku, prawda? No.
Właśnie atmosfera jest bardzo przyjazna, mamy bardzo przyjemnych, fajnych ludzi i warto ich poznać. Mamy bardzo różnorodne atrakcje, więc można też powymieniać się różnymi doświadczeniami.
Przyjeżdżają do nas ludzie praktycznie z całego kraju, którzy tylko mają jak dojechać, szczególnie Lubelszczyzna, Podkarpacie, bo z tymi rejonami się przyjaźnimy. Atmosfera, jak widać, jest bardzo luźna, dzieje się dużo, jest pozytywnie i nie widziałem ludzi niezadowolonych na chwilę obecną.